Gdy myślę powołanie, słowo powołanie, kojarzy ono mi się z dwoma takimi sprawami. Pierwsza dotyczy Biblii, Księgi proroka Jeremiasza, kiedy to Pan Bóg mówi: zanim począłeś się pod moim sercem mojej, swojej matki, znałem Cię, przeznaczyłem i poświęciłem. A drugi temat, druga myśl to przychodzi mi, e, kiedy ja tak naprawdę zaczęłam czuć to w sobie powołanie, kiedy pojawiła się ta myśl, zaczęłam się nad tym zastanawiać. Wydaje mi się, że kiedy miałam piętnaście lat, to tak mniej więcej wtedy ym, zadawałam sobie pytanie, czego Bóg ode mnie oczekuje, bo czułam, że nie wystarczy Bogu to, że chodzę w niedzielę na mszę świętą, że chodzę na katechezę, że modlę się rano i wieczorem, że Bóg czegoś ode mnie więcej chce. Więc pomyślałam, że pewnie y, może właśnie wstąpię do scholi młodzieżowej para- w parafii i uczynię z siebie dar dla Boga. Jednak y, nawet kiedy poczyniłam te kroki, to zrozumiałam, że Pan Bóg oczekuje czegoś więcej, że czegoś więcej chce ode mnie. I wówczas zaczęłam coraz częściej rozmawiać z Panem Bogiem na modlitwie, a szczególnie po Komunii Świętej, bo chodziłam w tygodniu już na mszę świętą, pytać się: Panie Jezu, co mam uczynić? I odkrywałam ten głos w sercu, że, że właśnie chce Bóg mnie w zgromadzeniu. Pomyślałam sobie, należę do osób nieśmiałych, jak mam to uczynić? Do dziś to pamiętam. Był to, był to maj, pierwszy piątek miesiąca. Po mszy świętej, kiedy przyjęłam, na mszy świętej, kiedy przyjęłam Pana Jezusa, zaczęłam pytać: Panie, dodaj mi sił, odwagi, bym mogła pójść do sióstr Terezjanek i powiedzieć im o tym moich oczekiwaniach, marzeniach, pragnieniach. I tak się stało. Kiedy wyszłam ze mszy świętej, skierowałam swoje kroki do sióstr i opowiedziałam o tym pragnieniu. Siostra doradziła mi, bym napisała podanie, właściwie taką prośbę o przyjęcie do zgromadzenia i tak uczyniłam. Napisałam najpierw w brudnopisie, później tą kartkę gdzieś wyrzuciłam. Mama niechcący tą kartkę też odczytała, ale nikomu o tej moim pragnieniu, marzeniu nie opowiedziała. Trzymała to w swojej takiej tajemnicy i za to jest, jestem jej wdzięczna. Może nawet myślała, że to jest taka młodzieńcza mrzonka, że ja zmienię to zdanie. Jednak to nie była mrzonka. To był właśnie początek tej wielkiej przygody i przyjaźni z Panem Jezusem. W odpowiedzi na tą prośbę, to podanie, przyjechały do naszego domu rodzinnego dwie siostry. Siostra Felicja i siostra Cherubina, która była wtedy mistrzynią nowicjatu.
W rozmowie jedna siostra zapytała, to Aniu, kiedy byś chciała wstąpić do zakonu, do zgromadzenia? Ja odpowiedziałam z taką radością, chociażby i dziś. Wtedy siostra uśmiechnęła się i powiedziała, no może dzisiaj to nie, ale jutro, czemu nie? I właśnie poczyniłam już wtedy takie starania, żeby zakupić potrzebne rzeczy, które trzeba do zgromadzenia na początku mieć. Wyjęłam dokumenty ze szkoły, pożegnałam się z najbliższą rodziną i następnego dnia o godzinie czternastej już byłam na dworcu autobusowym w Ostrowi, a potem dojechałam do Warszawy i dalej do Podkowy Leśnej. O powołaniu można by było dużo więcej mówić, bo przecież to tylko początki, ale właśnie te początki chyba są najtrudniejsze, bo wtedy trzeba wiele decyzji podjąć, takich już na poważnie, bo ja też je miałam obawy, czy wytrwam, czy kiedy wstąpię, czy nie zdezerteruję, nie, nie wystraszę się. To było takie, takie silne, ale jednak wiem, że Pan Bóg, jeżeli mu się poda dłoń, to przeprowadzi jak dziecko przez największe jakby trudności, nawet kiedy będą i obawy. I za wzorem świętej Tereski idę małą drogą, cały czas do przodu, krok za krokiem i dziękuję Panu Bogu za to, że mnie powołał do tego zgromadzenia. I nie lękam się, może jestem już w jesieni życia, ale wiem, że służyć Bogu to wielka radość.